Jo, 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 tu Doman, jak się macie? Mam nadzieję, że...
Dobrze!
All I want for Christmas is... Doman. Jak widzicie, jest ze mną Ewulka. Powiedz cześć.
Cześć!
Siedzi pod grzejnikiem, bo ona zawsze jest zmrożona. E, choinka sobie sterczy za mną i przyjechała Ewulka, jutro mam Wigilię, jest super. Ja muszę kupić jeszcze dzisiaj jeden prezent. I zaraz czekamy na Kacpra i jedziemy sobie do galerii Młociny.
Kacper już mówi, że czeka na Ubera.
Kacper już czeka na Ubera, wiemy to z pierwszej ręki. O, fokus jest na zieloną, a nie na mnie. No więc tak to wygląda. Podtrzymuję głowę palcem. Mam trochę jeszcze piany w uchu, bo brałem prysznic. I co? I musimy zrobić zakupki typu jedzonko. Będziemy z Ewą robić... Co będziemy robić?
Brownie.
Ewa zrobi brownie, ale nie, nie, nie jest to przenośnia.
<laughs> Że kupa.
Tak, taki żart. A ja zrobię cake popes, czyli cake popsy, czyli takie ciast, ciasto kulka nadziane na...
Nie wzięłam słomeczek.
O nie, jesteśmy zgubieni. Żart można kupić w sklepie.
No właśnie.
I co jeszcze? No i na razie tak to wygląda. A co dalej? Zostańcie z nami, oglądajcie.
Vlogmas osiemnasty. Tak, tak.
Dobrze, bo ja chodzę w nich jak pokraka.
A właśnie pytacze zakładać zielone buty. Zbieramy się już. Yy, I jedziemy do galerii, o której mówiliśmy, kupić prezenty i w ogóle. Jestem Ewa, jestem Ewa. Jesteśmy w windzie. Ewa jest brązową damą i ja jestem takim brązowym damem. O! Mężczyzną. To czeka na śliczne oczka. Wyjeżdżamy już z garażu i Ewa usiadła z przodu i zawsze Kacper ze mną siada z przodu i on zawsze chce siedzieć z przodu i się śmiejemy, że jak przyjdzie, to będzie Eee, dlaczego Ewa siedzi z przodu? Ja chcę siedzieć z przodu! Jestem najważniejszy! I czekamy, aż przyjedzie. O, nie widać nas.
Idzie.
Idzie, suka.
Ja nie siedzę z tyłu. Ja nie chcę siedzieć z tyłu, ja chcę siedzieć z przodu.
Nie chcę iść do domu, ja chcę się r***ać.
<laughs> Auto jedzie! Wsiadaj do tyłu!
No nie!
Auto jedzie!
Mm.
Dobra, cześć. <laughs>
Wracaj skąd przyjechałaś. Zaraz. Tu się nie da siedzieć. Wszystko jest brudne. Nie nagrywaj mnie.
O Boże!
Nie życzę sobie.
Jedziemy już kilka minut. Kacper dalej jest obrażony i nic się nie zmieniło. Nie nagrywaj mnie!
I jedziemy cały czas. Jest całkiem spoko ruch.
Zobaczyć.
Już się pogodziliście?
Tak. La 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 la, przyjaciółki, przyjaciółki, jestem dziewczynką.
Zobaczcie, ile rzeczy na dole jest. Dużo, co? A my szukamy tego. Szukamy jedzonka. Do góry jeszcze jedno i tam jest. Jesteśmy już, y, mamy już jedzonko. I słuchajcie, co, co znaleźliśmy w galerii.
<laughs> Furasy.
Furasy. Mają takie ogony przyczepione i chodzą jak zwierzęta. A my jemy.
Ja się trochę boję furasów.
Już jedziemy do nich później.
Ewulka je. Jest aż cała... <laughs> I słuchajcie, musimy jechać, e, nagrać piosenkę.
Ale jestem czerwona.
No mówię, że jest jeszcze czerwona. Musimy jechać w rzeką wąs obleśnego.
Ale dlaczego takie rzeczy się dzieją? Aż silne to jest.
Musimy jechać do Filipa i Natalki nagrać piosenkę Anety i Żanety, bo nie, bo nie mam nagranego wokalu. W sensie nagraliśmy sobie tak na telefon, żeby wiedzieć, jak ruszać ustami, ale nie mamy jeszcze takiego prawdziwego wokalu, więc musimy jechać do nich to nagrać.
Jadłam ryż, zostawiłam kurczaczka.
Patrzcie, jakie fajne są tutaj te neony. Mega super, o tym rozmawiamy. O, Ewa właśnie wyszła, bo dawała tego, słuchajcie.
Ej, tobie schodzi skóra z twarzy, czy jesteś tak, ty, tyle paprochów masz?
Nie wiem, ale to nie wiem,
Przy brwiach.
Strasznie jestem objedzona.
skóra mi schodzi. I tak teraz idziemy do Primark i chyba może sobie kupił coś do, na Wigilię naszą fajnego. Zobaczmy, co tam jest.
O,
Bierzemy więcej, sobie też chyba kupię.
nagraj i pokaż Mikołajowi, jaki fajny sweter.
Ewulka sobie ogląda rzeczy.
Ale nie widzę ceny. O, siedemdziesiąt złotych. Fajnie.
Myślicie, fajnie bym wyglądał z tymi butami?
Kasper, to jest dla baby, nie dla chłopa.
No dobra, to odkładam. Jak dla bab, to nie to.
Wybrałem sobie rzeczy. Czas jest sprawdzić, czy są dobre, czy nie. Zobaczcie. Tak wyglądają spodnie i golf. Nie wiem, czy mogę to tu nagrywać. Się schowam, ale fajne, są takie, takie śliskie jakby. Jeszcze mam taką koszulę, ale oni mówią, że jest wieśniacka. Ale ja wolę, jak jest wieśniacka, to wylisz mi Wacka.
No bo jest, nie... Dobra.
Ale jest taka fajna, taka miła w dotyku i chyba ją wezmę.
Nie bierz jej, obrzydliwa jest.
A ciebie mogę? Skoczyłem do Tigera, bo chciałem coś kupić, ale nie mogłem tego znaleźć. Żart. I idziemy teraz do wyjścia, bo już jest dwudziesta druga. Ewa kupiła nutce maść na oparzenie, bo nutka jest tak gorąca, że się poparzyła. Żart, poparzyła się na serio. <laughs> I jedziemy do niej z maścią i nagrać piosenkę, więc do zobaczenia w samochodzie.
Chciałem wybrać piosenkę.
Słuchajcie, jesteśmy już...
Ty wybierasz same świąteczne.
Mogę włączyć co chcesz.
Tak?
Tak, mogę, no. Jedziemy już teraz do Nutki, kupiliśmy jej maść, a to mówiłem. Dobra, jedziemy do Nutki, będzie fajnie. Tylko chciałem wam powiedzieć, zdać relację, że jesteśmy już w furgonetce.
Bardzo nam się chce pić tego.
Kasprowi chce się pić, a mi się lać, więc możemy się zgrać. La, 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 Ewa się zaśmiała?
Oczywiście, że tak.
Ewa zawsze wspiera moje żarty, bo jest kochana.
A ja zaczynam nie wchodzić.
Skręć w prawo w Tomasza Nocznickiego.
Co?
Wchodzić w żarty. Bracie, na poważnie.
<laughs> Rzeszczanie do japy.
Tak. Bambiaj.
<laughs> Idziemy, już przejechaliśmy właśnie.
Ulubione bluźnierstwo Mikołaja. Wybombiaj.
Tak mówi teraz.
To... Serio?
Przez Jowitę Balloon.
Tak.
To ja bym się teraz bał na twoim miejscu trochę.
Idziemy do Nutki, już jesteśmy tutaj przed blokiem i zobaczcie, jaka jest śnieżna kraina.
Oni tu robią kościół.
Kacper, rzuć się w ten śnieg i zrób aniołka.
Pod jednym warunkiem.
Żeby nie tam kupa psia.
Nie, ale to chcę powiedzieć poza kamerami.
<laughs> Kac, jesteś jak tak obleśnie, że aż ustały mi sutki. Słuchajcie, nie możemy wejść do tych debili, bo mają klatki. Jak się wpisuje, to się wyskakuje komunikat nieważny. Nieważne, nie wchodzimy, bo to jest nieważne.
Nie da rady wejść, musicie zejść i nam pomóc otworzyć.
A podaj kod. No.
Ok.
Działa.
Ja pierdolę, bo zadzwonić się nie da do was.
To jest strasznie, jak nagrywamy dwójkę vlogmasy. Dlatego w
No.
Serio.
przyszłym roku tylko ja nagrywam.
Musicie te... Dobra, musicie mnie teraz nagrać.
Nie nagrywam od domu. To ja ci nagrałem tego, tego
Ewa, coś, Ewa się zgłasza, tak?
Słuchajcie, słuchajcie.
profilu.
Dobra, nieważne.
To on tak dzwonił.
Cześć, Byniu. Ale gorąco, jaki żar bucha, jakbym piekarnik otwierał.
Czy ja jestem na nagraniu? Czy ty tak żygasz? Czy ty tak śmierdzisz?
Dobra, słuchajcie.
Ja pierdolę, ale...
Jest i Nutka.
Nie, nie nagrywam.
Jest skacowaną menelicą,
Słuchajcie.
Nie, źle nie nagrywamy
ale naszą.
Słuchajcie.
nutki.
Zaraz zdejmę buty, będzie gorzej.
Kacper! Dlaczego tak zrobiłeś? Dlaczego tak biłeś?
Au! Au!
To było obrzydliwe! A! Dostałem kulkę. Nie podchodź nawet do mnie. Ała!
Kacper, co zrobiłeś? Wystarczy. Zobaczcie widzowie, Fiflak montuje tutaj osprzętowanie, a Kakol montuje vlog sobie, zaraz będzie montować. Ewulka siedzi i patrzy, jak kroją ciasto, a Nutka umiera.
To mięso chyba jest.
Pomachaj.
Jest mięso.
Cześć. <laughs> A mięso. Czekaj, cofnę jeszcze. Muszę teraz zrobić.
A Kacper dzielnie pracuje.
E... O święta. Chodź, aha, czyli, czyli to dobra, dawaj.
A teraz więcej nagram.
Poczekaj, daj mi sekundkę.
Dobrze, daję.
O nie, kartą tutaj.
Ale gdzie?
Głupia tata.
Żadne Wow. Musisz teraz pocałować. Obrzydliwy Patryk!
O kurwa, stanęły mu sutki, podnieciło cię to! Nie jestem profesjonalny. Nie fiflak?
Nie. Czekaj.
Yy, z nogawki ci leci, kurwa! Eee, eee, kurwa! Stop! Bitwa konieczna.
Weź ty kurwa, chodzący cringe'u. Co mam robić, panie Filipie?
O, kończymy?
Yy, no, tutaj przy wszystkim.
Anetę? Tak.
Złość na twarzy i śmierć.
Słuchajcie, Kacper teraz nagrywa swoją część yy, i będzie teraz Mikołajem i musi zrobić taki śmieszny głos, który jak ja nagrywałem, to po prostu sikałem ze śmiechu. To zobaczcie po, po filmie na napisach końcowych. Dobra, dawaj.
Co miałem powiedzieć?
Zbierają się do pracy. Zbierają się do pracy!
Zbierają się do pracy.
Teraz jest zwrotka Żanetris i jest Mikołaju się nie przejmujmy, zrobimy wszystko dziś.
Mikołaju, ty się nie przejmuj.
Mikołaju się nie przejmujmy, zrobimy wszystko dziś.
Mikołaju, się nie przejmuj, my zrobimy wszystko dziś.
Dobra, nagrywamy.
Mik Mikołaju, się nie przejmuj, my zrobimy wszystko dziś.
Jak zmontujesz to i wyślesz mi pojedyncze pliki audio z pojedynczych wokali i wstawisz tak, żeby od, na oddzielnej ścieżce był Kacper, na oddzielnej ścieżce żebyś był ty i później wyślesz mi te pliki, to ja zrobię tak, żeby było ładnie.
Bo Kacper stwierdził, że on nie chce tego dodawać.
No bo ja się nie wstydzę gadać jako Żaneta, ale ja tu tak jakiś czuję taki embarrassing po prostu moment.
A Natalka Ewa śpią.
Jak przecież weźmie to jakiś jakiś youtuber, nagra reakcję na tą piosenkę na przykład.
Będziemy sławni, Kacper!
No i nie zrozumiem, że to jest parodia i będą mówić, eee, kto to śpiewał?
Na pewno nie.
Ale
<laughs> No to pokażemy mu to!
To. Proszę mnie.
Zobaczymy później to. A Natalka umiera. Ewulka.
Ej, a zostawmy tu.
Wstaw. Ewa.
A Filipa weźmiemy, a Ewa zostanie. Co ty na to?
Nagrane, możemy jechać. Zbieramy się już, y, wszystko zrobione, zostawiamy tych y, biednych ludzi i jedziemy.
Dlaczego Natalka się nie kłóci, że nie może tak mówić?
Zobaczcie, Ewa wygląda, jakby miała penisa zamiast głowy. Będzie akcja, Ewa siada do przodu.
Przykro mi, Kacper, muszę na podgrzewanie usiąść. Nie. Oj, to ty zamknij mordę, kochanie. Oj. Kacper, dlaczego ty jesteś takim chłopie? Wkurza mnie to czasami, wiesz co? Naprawdę, jestem gościem, przyjeżdżam tutaj do Warszawy.
Osiem, dobra.
Dobra.
Już?
Ja teraz mówię.
Już skończyłaś?
Co, mówię prawdę, jest ci głupio, nie?
La la la.
Słuchajcie, kochani, jedziemy do domu.
Tak zimno.
Jedziemy na Orlen kupić sobie paróweczkę. Idziemy... O, ale włoski, zaszczyt, lulu. O ty k***wo. Zapiekaneczka. Opa. <laughs> Ewa pobiegła do... do, do samochodu.
Szybko!
Zobaczcie, idę po śladach, bo Ewa zostawia ślady. Jesteśmy już na parkingu. Odwieźliśmy Kakola i idziemy do domu. Tak, Ewol?
Jest mi strasznie zimno. A to wszystko dlatego, że miałam drzemkę.
Jesteśmy już w domostwie. Zielona panna stoi rozświetlona milionem barw. Nie, Ewulka. Ale Ewulka się pytała, ile lampek jest na choince.
Tak, bo nie wiem, ile u siebie dać.
Niuniulka, jak tu widać w przedłużaczu. Cztery. Cztery! Ty betoniarzu! Tutaj są tylko wtyczki, ale są połączone. Na przykład tu widać połączenie. Ale ma fajne połączenie, co? Gniazdeczkowe.
Takie malutkie, że nie widać.
Obliczyliśmy z Ewą, że na choince jest około no tysiąc pięćset, coś, coś w, w tych szablonach. Gdybyście byli ciekawi, bo Ewa jest bardzo teraz ciekawa. Pakuję prezenty z Ewulką. Ewa pasuje, pakuje pierwszy. Nie widać, nie? Ja pakuję sobie w taki papier brązowy teraz. Ewulka ma takie...
Dziadkowe orzechy.
Tak wygląda pierwszy prezent. Bardzo ładny, klasyczny. Muszę jeszcze podpisać tylko go u góry, ale nie mogę znaleźć markera. Zobaczcie, która jest godzina. cztery czterdzieści cztery. Ewulka już sobie leży w łóżku. Nie, Ewulka. Prezenty spakowane, ale tylko cztery moje. Zobaczcie, jak pięknie wygląda drzewko. Ładnie się świecą te lampeczki. Patrzcie, jak przechodzę, jak ładnie się mieni. Nice. Dobrze, moi drodzy, Ewa już leży w łóżku i kładzie się spać. Znaczy już zasypia. Ja też. Także dziękuję, że byliście ze mną w tym vlogmasie i do zobaczenia w jutrzejszym vlogmasie. Jeśli się nie opóźni, to o piętnastej, a jeśli się opóźni, co jest ostatnio codziennością, to później. Ale postaram się zrobić wszystko na piętnastą albo ewentualnie na szesnastą. Zobaczymy. No, ale jutro będzie fajny dzień, mega pracowity, bo mega dużo chcę zrobić. Chcę, musimy zrobić jedzenie, musimy kupić najpierw składniki, chcę nagrać film ze wszystkim, muszę wszystkim zrobić włosy i w ogóle zmontować vlogmasy i go nagrywać, więc będzie nieźle, dlatego ja kładę się spać bez kurwa piąta rano, serio, nie żartuję. Dlatego dobranoc i dzięki, nara.